FILMOPOLIS. Subiektywny przegląd filmów z repertuaru zielonogórskich kin. Recenzje, ciekawostki, wywiady.
Cześć, witajcie w FILMOPOLIS, Michael Malinowski.
Marcin Olechnowski.
Dzisiaj dwa skrajnie różne filmy będziemy recenzować.
Mhm.
Ten drugi to właśnie się pojawił w streamingu Dob- Dobrzy Nieznajomi.
Mhm.
Coś dla wrażliwców, no, pogadamy sobie o tym, ale najpierw typowa rozrywka, taka stuprocentowa, bez żadnych dodatkowych treści pod, podskórnych, tylko po prostu czysta rozrywka.
Mhm. Tak, hollywoodzka.
No i chyba już od samego początku się uśmiechnąłeś, kiedy zaczęła się piosenka. Film się zaczyna pewną piosenką.
Dokładnie, zespół Kiss e, rządzi i to jest w ogóle fajne, bo ona przebrzmiewa zresztą w kilku miejscach w filmie.
Taki temat przewodni.
No a ty za to się cieszyłeś, bo też usłyszałeś no, swojego właśnie idola.
Z mojego idola Phila Collinsa, gdzie cała sekwencja jest z pewną piosenką. Trochę zdradzamy, ale no to, to była wielka, wielka radość.
A takie zdradzanie.
Cieszy mnie, że tutaj konsekwentnie, bo są takie filmy bywały, że gdzieś na początku były piosenki, a potem o tym zapominano. Tutaj ta muzyka, te piosenki gdzieś towarzyszą w tym filmie, są wa- ważnym elementem, są też częścią akcji, nie? Gdzieś tam wplecione.
Mhm.
Są to fajne, fajne utwory. No ewidentnie takie puszczanie oka właśnie do naszego pokolenia, nie? Dzieciaków lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, gdzieś te czasy V H S-ów, yy, czasy, nie wiem, Miami Vice, tu ewidentnie nawiązania do, do tego wszystkiego.
Dokładnie.
No i bo też chyba nic dziwnego, no bo to, to dorosło to pokolenie i stało się reżyserami i scenarzystami filmów.
Mhm, dokładnie, no i to, to są te, te lata, tak? Oni się fascynowali latami osiemdziesiątymi, teraz doszli do głosu. To tak jak było w latach siedemdziesiątych, kiedy Lucas i Spielberg, tak, doszli do, do głosu, gdzie oni się fascynowali kinem lat pięćdziesiątych, tak? E, na nim się wychowali, na nim, nim żyli i później zresztą przenieśli te kino przygodowe czy kino science fiction właśnie w realia już przyszłych czasów.
Hmm. Czy ty też odbierasz ten film jako po prostu lekki, przyjemny, od początku do końca, fajna zabawa?
Tak, zdecydowanie tak. Ja się świetnie bawiłem na tym filmie. Miałem na początku takie wrażenie, bo ten film się tak rozpędza. Można powiedzieć, że on ma rozpęd pewien. I na początku jest tak, że on, on powoli, powoli, chociaż jest jakaś tam akcja, nie? Ale powoli, powoli wchodzimy jakby w relacje między tymi postaciami, bo akurat to jest jedno z najważniejszych motywów, czyli relacja między głównymi bohaterami. I te rozpędzenie w połowie filmu fajnie nabiera właśnie tempa, gdzie często bywa tak, że pierwsza połowa filmu jest taka, że o super, dużo obiecuje nam, a później to siada. Natomiast tutaj mamy troszeczkę odwrotnie. Na początku to się tak toczy, gdzieś tam zapowiada wiele elementów, ale faktycznie w drugiej połowie filmu dużo dostajemy. Zresztą nie mamy czasu się zastanawiać, myśleć, czy coś gra, czy nie gra, bo, bo cały czas jest akcja i, i fajny humor i, i dużo zabawy.
Dużo fajnej akcji, może nie takiej, że Jakieś, jakieś granice, nie wiem, przesuwają coś, coś nowego proponują, czego nie było w kinie.
Mhm.
Ale, ale fajnie się na to wszystko patrzyło, natomiast przede wszystkim mi się przyjemnie patrzyło na tą dwójkę głównych bohaterów. Prawda? Nie wiem, świetnie dobrali.
No, no świetnie, no, przede wszystkim oni się bardzo dobrze ze sobą czuli. Widać, że, że jako aktorzy, jako osoby oni e, dogadują się i mogą tą chemię fajnie pokazać na ekranie e, w tych postaciach, które wykreowali. I to jest bardzo ładne mm, i fajne. My im wierzymy w to, co się dzieje, dlatego no, kupujemy od razu nie tylko ten, ten core właśnie w, w ich e, osobach, ale też to, co otacza, nie? Dzięki temu całe te przymrużenie oka od razu staje się takie fajniejsze i, i, i przyjemniejsze w odbiorze.
Dzisiaj tak wyjątkowo najpierw zrobiliśmy wstęp, ale teraz damy wam zobaczyć fragment e, filmu Kaskader z zapowiedzią. Bohater filmu Kaskader powraca na plan filmowy po przerwie spowodowanej wypadkiem. Musi odnaleźć zaginioną gwiazdę filmową i rozwiązać spisek. W przeciwnym razie reżyserka, którą kocha, straci swój film. Wciąż też wykonuje swoją codzienną pracę, a więc jest rzucany, podpalany, wysadzany w powietrze, strzelają do niego i rozbijają auta, które prowadzi. Występują Ryan Gosling, Emily Blunt, Winston Duke, Hannah Waddingham i Aaron Taylor Johnson. Reżyseria David Leitch. No i tu ich widzimy. Piękna Emily Blunt i, i on ten taki no, rozpromieniony tym bardziej sławą po Barbie Kena, ale jest już chyba fajnie, że idzie dalej i, i, i nie, chyba mam nadzieję, że nie przyczepi się taka łatka tego Kena do niego, tylko właśnie, ale z kolei zmienił chyba styl, nie wiem czy ciekawe, czy na, na jak długo, ale, ale z takiego trochę grającego w troszkę sztywniejsze role, troszkę takie posępne, mroczniejsze, a tutaj mamy po prostu do czynienia z typową lekką komedią akcji, gdzie on jest typowo komediowy tutaj, nie?
Mhm. Barbie. Mhm. Posępne takie. Mhm.
Gra po komediowymi zagraniami.
Dokładnie. I dlatego też jak ogłoszono, że on będzie Kenem w Barbie i w komedii zagra, to ja tak średniawo do tego podchodziłem, bo właśnie uważałem, że jest za sztywną postacią. Natomiast on potrafi, potrafi się rozluźnić, potrafi mm, e, bawić się komedią i to jest bardzo fajne, bo, bo tutaj jeszcze jakby nie tylko tym Kenem, który pokazał Barbie, ale tą właśnie postacią tutaj w Kaskaderze e, daje znać, ja spokojnie dobrze się w tym czuję i, i chcę to kontynuować i to jest fajne, że nie wraca od razu gdzieś do takich e, no, sztywnych postaci, nie?
Mamy tutaj trochę Barbenheimera, ponieważ no, Emily Blunt jest z Oppenheimera tak. z kolei i, i trochę przy promocji sobie z tego dworują, ale znowu, tak jak ona tam, czy w różnych innych filmach grała takie poważne role, tak tutaj znowu jest cudownie komediowa i taka, taka um, no lekka, nie?
Mhm. Mhm. No lekka, promienna, oni oboje faj, fajnie jakby wchodzą w tę rolę lekkości, e, dlatego i nam się to dobrze ogląda, nie?
To jest, to jest właśnie...
Nie jest to przyciężkawe. Zresztą Gosling bardzo fajnie parodiuje sam siebie jakby w tym filmie, bo e, wcześniej zagrał już rolę kaskadera w filmie Drive, tego kierowcę, e, gdzie, gdzie właśnie tam był posępną taką postacią dość, dość mroczną.
Mm.
E, a, a tutaj no jakby się zgrywa właśnie z tej postaci, bo trochę próbuje być taki, ale jednak jest fajnym gościem, i którego my, myślę, że da się bardzo szybko polubić.
To mi się podobało to fajne połączenie rzeczywiście tam tej akcji, ale też fajnie poprowadzony scenariuszowo ten wątek romantyczny. Myślałem, że będą męczyć właśnie, że cały film będzie musiał o nią zabiegać znowu.
Mhm. No.
Nie, tu gdzieś tak fajnie przeskoczyli, wiesz, tutaj też się działo, nie? Nie oparli tego na jednym pomyśle, że no tutaj podpadł, więc musi, tylko, tylko gdzieś, gdzieś w tej relacji też pewne rzeczy się dzieją i, i to mi radość przynosiło.
No znaczy też od początku tak naprawdę przez cały ten tryb jedno do drugiego bardzo mocno ciągnie i to jest, to jest pokazane, nie jest ukrywane, nawet jak w momentach, kiedy ona jest zła na niego, to widać, że jednak no, pragnie tej, tej bliskości i kontaktu z nim, więc, więc to jest od razu przyjemne, my nie musimy się głowić, co to będzie tam dalej.
No, no on też właśnie tutaj w tych romantycznych momentach też śmieszna scena z piosenką Taylor Swift. Po prostu.
Nie, tak.
<laughs> No, no myślę, że, że trafione, ale no tak wyjątkowo to Taylor, myślę, bo jednak w tym filmie jest mnóstwo puszczania oka do właśnie do nas, nie? Jakie jeszcze tam elementy takie wyłapałeś takiego właśnie V H S-owego świata?
Znaczy, no, no to, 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 to takie elementy, no to już no Miami Vice było bardzo mocne i znaczące, nie? E, gdzie, gdzie to było i, i tak muzycznie pokazane, tak? No i, i ta bluza, którą bardzo mu zazdroszczę <laughs> i będę poszukiwał takiej bluzy, e, która jest bardzo fajna. E, no tam widać te artefakty zresztą się przewijają e, prze, przez e, cały ciąg, może nie wymieniajmy, bo to, bo to też niespodzianka dla niektórych, nie?
No, no, dobra, to nie zdradzamy. To nie zdradzamy, za to powiedzmy, że w tym filmie można zobaczyć aktora, który być może będzie Jamesem Bondem, jak on ci się tutaj podobał.
Właśnie z easter eggi. No właśnie. Wiesz co, ja już obserwuję go od kilku filmów. E, jest to ciekawe. Ja myślę, że, że tak samo przesunięcie z nim filmu Marvelowego Kraven Łowca e, jest spowodowane właśnie tym, że już wiedzieli, że on Bonda będzie grał, bo będzie o nim głośno, więc od razu i film podbije, nie?
E, więc to wszystko się tutaj dość dobrze toczy. Ja myślę, że to on może kogoś ciekawego wykreować, bo to jest bardzo zdolny. Nie miał szczęścia do filmów, powiem często. E, niestety to były takie filmy, które e, albo były gdzieś tam plajtami, albo średnio przyjmowane. Natomiast on często tworzy taką postać, która jednak przykuwa uwagę, nie? I myślę, do Bonda może coś wnieść, jeżeli dostanie jeszcze dobry scenariusz e, i dobry film, no to w tym momencie mamy duże szanse na kogoś nowego w Bondzie, nie?
No dobrze, to jeszcze zanim ocenimy chwilka naszej wypowiedzi o wynikach kasowych, no bo świat filmu miał nadzieję, że rozpoczniemy jakiś ten sezon letnio, wiosenno-letni tym filmem i to będzie jakiś taki większy przebój.
Mhm. Mhm.
Troszkę więcej się spodziewano niż, niż ostatecznie przez te pierwsze dni wyświetlania zdobył, bo ponieważ przy budżecie, nie wiem, różnie to przy sto dwadzieścia pięć do stu pięćdziesięciu milionów, na razie ma sześćdziesiąt pięć.
Mhm.
No czyli no zakładając, że możliwe są duże spadki w drugim tygodniu, no to pewnie dobije do tych stu pięćdziesięciu, ale za bardzo nie, nie, nie sprzeda się. Jak myślisz, dla, dlaczego? Czy to jest wina samego filmu, czy może zupełnie innych czynników?
To znaczy, wiesz co, mi, mi się wydaje, że bardziej promocji, bo, bo jednak ten film nagle się pojawił znikąd. Na przykład w naszych realiach polskich, tak? To nie był film, o który gdzieś wcześniej o nim, że a, będzie kaskader i czekamy na niego i tu dwa miesiące wcześniej jakaś informacja wskakuje, że Gosling czy, czy jakieś e, krótkie klipy i inne rzeczy. Tak naprawdę o tym filmie było no dosłownie na dwa, trzy tygodnie wcześniej. Gdzieś dopiero się pojawiały fajne wzmianki, że będzie premiera. Dlatego ja myślę, że, że ta słaba jakby e, promocja filmu początkowa, gdzieś wstępna, spowodowała, że ten film albo nie wierzyli w niego do końca i nie chcieli wydawać pieniędzy na promocję, albo uwierzyli, że, że po prostu to będzie samogra i od razu e, zrobi furorę. No takie dziwne trochę zagranie. Ja myślę, bo to jest fajny film i on wysokie noty ma ogólnie i u krytyków i osób, które widziały, więc to jest naprawdę bardzo fajny film. Natomiast no, coś jest takiego, że, że powoduje, że nie do końca chyba ludzie wierzą w ten film i dlatego nie chcą pójść do kina.
Też tak myślę, że to nie jest kwestia filmu. W ogóle coraz częściej widzę, że, że to, czy jakiś film odnosi sukces kasowy, czy nie, średnio zależy od samego filmu, nie?
Mhm.
Tylko, tylko od jakichś, jakichś czynników, nie wiem, momentu.
No zobacz, ile filmów na, naprawdę bardzo słabych ma tą promocję tak wyeksploatowaną bardzo mocno, że w pierwszym tygodniu idzie mnóstwo ludzi na ten film, a w następnych spadek, bo widzą, co to jest po prostu, jaka chałtura, nie?
Tym razem mam nadzieję, że pójdzie, że, że te spadki nie będą za duże, bo właśnie tak jak powiedziałeś, ludzie wychodzą z kina i są raczej zadowoleni.
Mhm. Myślę, że ten film też super sobie poradzi na V O D, na platformach.
A to zdecydowanie będzie jednym z najchętniej oglądanych, bo to jest, tak jak mówię, czysta rozrywka, czyli coś, co my szukamy.
Mhm. Tak, dokładnie.
O, chciałbym odpocząć sobie teraz po południu, w weekend, coś, to jest idealny film właśnie, żeby sobie go włączyć.
Na dobrym poziomie.
Oceńmy w skali od jeden do dziesięciu.
Jako świetna rozrywka, naprawdę fajnie zagrana, siedem na dziesięć. Nie narzekam. Komedia, do której może i wrócę, nie?
E, Powiem ci, że ja ta, tak bardzo się czułem dopieszczony z jednej strony, a z drugiej strony tak trochę na przekór tym, którzy niżej oceniają ten film, ponieważ to rozrywka i komedia, to nawet się chciałem porywać na dziewiątkę.
Mhm. Mhm.
No dzisiaj trochę spadło do osiem i pół, <laughs> powiedzmy, nie?
Mhm.
Ale naprawdę uważam, że musimy też cenić taką robotę.
Mhm.
Wcale to nie jest prosto zrobić dobrą komedię.
Mhm.
A wreszcie, wreszcie ktoś się postarał, złożył te wszystkie elementy razem. Mamy cudownych aktorów, chemię między nimi. Mamy wreszcie sensowny scenariusz, fajny, rozrywkowy. Mamy dopieszczenie w nas, tych, którzy pamiętamy różne inne rzeczy filmowo-muzyczne i, i tutaj, tutaj to wszystko jest. Są wreszcie dobre dialogi, zabawne i jeszcze kilka innych elementów, dlatego ja doceniam ten film. Kaskader. Ale, mój drogi, no teraz to zupełnie zrobimy przewrotkę po prostu, nie?
Mhm. To i to totalną, to
<laughs> To trochę, to trochę jak wtedy, kiedy do kina wchodził, nie wiem, wiesz, dinozaury Spielberga, nie? Park Jurajski, a jednocześnie Kieślowski robił swoje filmy.
tak.
I to naprawdę nieprzypadkowo przywołuję Kieślowskiego, bo to trochę ten klimat.
Aha.
Będziemy omawiać teraz film e, Dobrzy nieznajomi. W filmie Dobrzy nieznajomi Adam, mieszkaniec niezasiedlonego jeszcze londyńskiego bloku, postanawia wrócić do miasteczka, w którym dorastał. Gdy trafia do rodzinnego domu, odnajduje swoich rodziców takimi, jakimi ich zapamiętał z dnia ich śmierci przed trzydziestu laty. W mierzeniu się z traumami wspiera go jedyny sąsiad, tajemniczy i wrażliwy Harry. Występują Andrew Scott, Paul Mescal, Claire Foy i Jamie Bell. Reżyseria Andrew Haigh.
Hmm. I to jest, myślę, problem trochę z tym filmem, bo my omawiając nie możemy za dużo zdradzić, nie? Bo to je, jednak są elementy takie, które mm, dobrze nie wiedzieć. Ja się cieszę z tego, że faktycznie nie zagłębiałem się w recenzję tego filmu. Wiedziałem, że to jest dobry film, ale nie zagłębiałem się w recenzję, opisy, tutaj wszelkiego rodzaju punktację tego filmu. Dzięki temu mogłem doznać po prostu pewnych elementów, nie?
Spróbujmy, nie zdradzając za dużo, jednak powiedzieć kilka rzeczy.
Mhm. No.
To jest film o ludziach wrażliwych. To na pewno.
Bardzo, bardzo wrażliwych wręcz.
Na pewno. Ja, wiesz co, tak oglądałem sobie ten film i tak stopniowo, bo też to jest tak, ten film trafił do kin Nie wiem, nie, nie tak dawno temu.
Mhm.
I to był jeden z tych filmów, które tak trochę bokiem przechodzą, nie? Że właśnie filmem głównym tygodnia był jakiś inny, ale słyszałem głosy, jak ktoś był w kinie, to był zachwycony i mówił, dobrze, że ten, a nie ten tam premierę danego tygodnia, nie? No więc z ciekawością, kiedy teraz, a właśnie wskoczył do streamingu ten film, można go już w domu oglądać, no to z ciekawością zobaczyłem i rzeczywiście tak wchodzę w ten film, poznaję, o, o co dokładnie chodzi.
Mhm.
I, no i to jest taka układanka, nie? Tak naprawdę do samego końca musisz dotrwać, żeby, żeby sobie wszystkie elementy poskładać.
Mhm.
Nie będziemy ich zdradzać, ale ma, miałem taką refleksję, ja bym nazwał ten film terapeutycznym.
Tak. I to też miałem jedną z pierwszych myśli takie, że ten film po prostu jak został zrealizowany, to co przekazuje swoją treścią, to jest właśnie taka terapia w domu, właśnie filmoterapia, nie? Którą mo- można e, samemu sobie zrobić, nie? Bo samemu sobie zadajemy po prostu pytania, oglądając ten film, gdzie główny bohater też zadaje pewne pytania swojej przeszłości, taki i my możemy, nie?
Jest tutaj samotność, jest trauma, żałoba, odrzucenie, te wszystkie elementy poskładane.
Radość bycia z kimś też, nie?
Tak.
Tego obcowania. Możliwości bycia z kimś.
Powracanie do momentów, nie, ważnych i kogoś, kto był dla nas ważny, a już go nie ma.
Mhm.
No i właśnie, no to jak, jak to powiedzieć, nie mówiąc, nie? Ale <laughs> myślę, że wielu z nas, pewnie z was widzowie, słuchacze, yy, może żałować, że na przykład nie pogadał z kimś, póki ten ktoś był, żył, albo póki mieliśmy z nim kontakt.
Mhm.
I ten film o tym opowiada.
Tak.
I cudownie po prostu emocjonalnie rozkłada. Nawet mogą być takie zarzuty, że niektórzy że za bardzo, że za bardzo jednostronny jest ten film w takiej tkliwości, wrażliwości, um, ciszy, spokoju, nie?
Mhm. Mhm.
Zagłębianiu się w siebie. No ale to chyba jest taka kreacja filmowa, tak jak u Kieślowskiego wspomnianego.
Mhm.
U niego też to, to ja może na co dzień wolę jednak komediodramatyk, czyli tak jak w życiu, że mamy te dramaty, ale jednocześnie toczy się życie.
Mhm.
Tu tego życia za bardzo nie ma. Tak?
No nie ma, to jest.
To on po prostu jest zamknięty w tym pustym e, budynku, jeszcze nie zasiedlonym.
Ja miałem wrażenie w ogóle, że to gdzieś jakiś Czarnobyl <laughs> czy, czy tego typu miejsca, nie?
Tak. Tak, dziwne, że tak długo tam nikt nie, nie, nie zamieszkuje, nie, nie, nie dołącza się. Jego pracą też pracuje, bo mówi, że jest scenarzystą, więc też powinien coś, nie widzimy go ani przy pracy, ani tym bardziej w pracy.
Mhm. Znaczy jest tam moment jakby przy pracy, ale ta praca to bardziej jest rozmyślanie, nie?
Nie zgniótł kartkę i wyrzuca.
Natomiast ta praca, nieprzypadkowo on jest scenarzystą, bo to ma dużo wspólnego z tym, co się dzieje, co tak naprawdę widzimy, ale nie jest wypowiedziane, nie jest nazwane, nie?
Mhm. Mhm.
To tak, ale nie będziemy zdradzać, to, to, to nie ten.
Tak, tak.
Natomiast myślę, że możemy śmiało pochwalić aktorstwo. Dla mnie cała czwórka jest po prostu gwiazda.
I to, i, i to jest, to jest moc. To jest właśnie moc tego filmu. Coś, za co ja bardzo cenię w ogóle ten film i, i, i dlaczego on w ogóle zatrzymał mnie przy sobie, bo każda z tych postaci no, zagrała wybitnie i, i widać, że się wczuli w rolę bardzo mocno. Widać, że gdzieś przepracowały możliwe, że ich, ich życie, ich przeszłość też mocno jakby została przepracowana w tych rolach. Bo oni się wręcz wtapiają, zagłębiają w te role. Każda z tych postaci i e, główny czy Andrew Scott, no, no super zagrał. No, ja już wcześniej zwróciłem na niego uwagę, bo to jest bardzo fajny aktor.
On, on po prostu zrobił fenomenalne wrażenie w Sherlocku, prawda?
W Sherlocku, tak, o kurde, to był rewelacyjny.
Jako ten zły psychol, nie? I, i, I wreszcie go kino i telewizja odkryła w pełni, bo ostatnio też mi serial, jak to pan Ripley, Ripley, tak, w który, który też jest chwalony i serial, a przede wszystkim jego rola.
Rewelacyjny był. Mhm. Ripley. Mhm. Tak.
Więc cieszę się, bo, bo wreszcie chyba z tego drugiego, a trzeciego rzędu awansował do pierwszego i, i słusznie, bo to jest po prostu aktor, nie?
Mhm. Mhm.
Nie niesamowity.
No i drugi Paul Mescal, no kurczę, no też świetna rola, nie? Widać, że, że no też mocno przepracował. No to jest aktor, który się teraz bardzo mocno wybija i wkrótce czuję, że <laughs> będzie on po prostu po Gladiatorze w czołówce.
On nawet, on nawet, on mówi nawet, że to właśnie jest, czy on czasem nie zrobił źle, bo teraz będzie kojarzony pewnie z tym Gladiatorem, bo tam będzie grał główną rolę w tej drugiej części Gladiatora.
Mhm. Gdzie raczej on w takich filmach nie grał do tej pory.
I, i to jest to niebezpieczeństwo rzeczywiście, że jeżeli się gra w kasowym hicie, ale zobaczymy, czy będzie, bo to jest Ridley Scott, różnie u niego bywa.
Dziwne. No zobaczymy. <laughs>
Natomiast y, mam nadzieję, że nie zaszkodzi to jego karierze i że jednak, jednak y, nadal będzie y, po prostu grał znakomicie, tak jak w kilku innych filmach, które już z nim widzieliśmy, czy w serialu.
Mhm. Tak, tak. Że nie skupi się na blockbusterach, nie skupi się na tych hollywoodzkich filmach, tylko też faktycznie te, te niszowe takie filmy, bo, bo widać, że on się dobrze czuje w takim kinie. Zresztą jest...
Niesamowicie się przepoczwarzył do tego filmu, nie? Oni, oni są, wiesz, to, tak jak właśnie się widziało, nie wiem, jednego jako tam w tym Sherlocku, drugiego w, w czymś innym i tu nagle się inaczej, wiesz, to nie jest tylko o, zapamiętał fajnie rolę i za, on, to jest, on wchodzą, nie?
Ale... Mhm.
Całym ciałem w to wszystko.
Dokładnie. Mhm.
No już nie mówiąc o tym, że i ta wrażliwość tutaj, myślę, że to też jest pewne przełamywanie, nie?
Mhm.
Coś jednak, czego nie ma za dużo w kinie, a, a może dobrze, że jest, bo wy, wypada, żebyśmy się tym oswajali, że i pomiędzy mężczyznami w, możliwa jest wrażliwość i czułość i że to nie jest tylko domena właśnie, nie wiem, kobiet czy, czy spraw męsko-damskich, ale, ale też to wygląda.
Mhm. No.
Ale oczywiście jest to tu w tym filmie mocno też połączone z takim poczuciem odrzucenia.
No trzeba tutaj też pochwalić jedyną kobietę grającą, bo Claire Foy to, to też jak zagrała tą rolę, jest to świetna aktorka, która już wcześniej w The Crown, no najlepszą wersję Elżbiety pokazała wśród tych aktorek.
Dokładnie. No żadna, mimo że wielkie aktorki kolejne, to nie, nie przebiły tego.
Tak, obok stały, to tak naprawdę ona, ona miała najlepszą tą kreację w The Crown. E, tak tutaj no widać, że też to jest tak mocna, przepracowana rola, e, która od razu dodaje takiej energii w, w tych scenach, które z nią są, którą odczuwamy i którą czujemy, że ona może faktycznie takie chwile przeżywać, nie?
Cała masa emocji nas zalewa po prostu w tych, w tych scenach też z nią i, i, i ta postać, ja widzę, wiesz, porównując to z pewnymi innymi filmami sprzed powiedzmy dwudziestu trzydziestu lat, takimi brytyjskimi i widząc taką rodzinę brytyjską, to widzę, jak oni właśnie taką, takie osoby, nie, ona jako taka kobieta jest i on też jest takim facetem.
Mnóstwo, mnóstwo. Mhm. Mhm.
Jamie Bell, którego najbardziej kojarzymy z roli jeszcze dziecięcej, czyli Billy'ego Elliota.
Tak. I on nadal ma tą dziecięcość trochę, nie wiem, czy odczuwasz, ale
Ale tutaj, ale mimo wszystko tutaj tym tatuśkiem jest, nie?
tak jest, jest, jest.
Też bardzo ciekawy. I znowu inna wrażliwość męska, ale jednak wyłazi też, nie?
Mhm, mhm.
I, i to, to jest ważny film.
Tak.
To jest ważny film, warto, w, warto do niego podejść i, i zmierzyć się. Tak jak mówię, on jest taki właśnie terapeutyczny, więc tak jak pierwszy omawiany film Kaskader jest typowo rozrywkowy, ta, tak ten film raczej w tych kategoriach nie, natomiast właśnie takiego seansu y, wartego przeżycia można.
Mhm.
Natomiast jedna rzecz łączy te dwa filmy, czyli piosenki, a nawet teledyski są tutaj.
Mhm. Tak.
I znowu lata osiemdziesiąte.
Dokładnie. I, i w jednym i w drugim filmie no, muzyka spełnia bardzo ważną rolę. E, w Dobrych Nieznajomych nawet to jest właśnie treść, która, która bardzo mocno przebrzmiewa. Te, te piosenki, te teksty, które są w piosenkach, nie są przypadkowe, tak? One właśnie wręcz dosłownie zresztą pojawiają się też w dialogu, tak? E, i, i, i mają taki wyznacznik bardzo dość mocny.
Czy no można się wzruszyć przy Pet, Pet Shop Boys. Po prostu niesamowite, nie?
No to, to jest niesamowite, tak? Pomimo, że bardzo lubię Pet Shop Boys, to tak, tutaj on wybrzmiewa e, niesamowicie, nie?
Ale nie tylko. Już nie zdradzamy, jakie jeszcze piosenki, ale naprawdę to...
Nie, nie, nie. Tak, tak. Power of Love jeszcze taki mocny, nie?
Tak, tak, Frankie Goes to Hollywood.
Tak.
Naprawdę, naprawdę to coś yy, wyjątkowego. O, w ten Tak to powiem.
Wyjątkowe, dokładnie, nie?
Ale może spróbujmy jednak ocenić w skali od jeden do dziesięciu.
Wiesz co, ten film, pomimo że ja tutaj w zachwycie jestem nad aktorstwem, jest dla mnie trochę taką prostą historią. Jest trochę ckliwa. Jest, e, że gdyby nie to aktorstwo, nie ten, ten w ogóle szczyt tej, tej, tej góry w aktorstwie, e, to ja myślę, że ten film dla mnie by był średniakiem i on w ogóle by nie wybrzmiał, by był tak, na, na, wtedy to nawet nie byłby nawet festiwalowym filmem, czy to taki by był e, dziwny, na, puszczany film na dwójce w południe.
Takim festiwalowym filmem właśnie.
E, natomiast e, to, że on na wyżyny aktorstwa się wzbił, to, to, to stał się niesamowity, bo, bo tak naprawdę to jest wszystko prościzna, to, to historia, to od, tak, od, od, od razu, ale od razu też wiesz, w którą stronę to będzie szło, nie?
Realizacyjnie nie było to trudne, nie? Po prostu wnętrza, rozmowy.
Wyczuwasz te, te elementy, nie? E, ale one są potrzebne. To jest poukładane wszystko.
Potrzebne, bo, bo w tym filmie nie chodzi o zaskoczenie, mimo że troszkę jest i nawet, i nawet może tak, chociaż moim zdaniem nawet mogłoby go nie być, nie?
Mimo że jest twist i niektórzy mogą być zaskoczeni.
Bo tak naprawdę nie to jest najważniejsze tu w tym, w tym filmie, tylko właśnie to, no właśnie, ten proces terapeutyczny, o którym nie zdradzamy, bo to warto samemu.
Mhm. Tak. Więc dlatego ten film oceniam na siedem na dziesięć. Jako za wybitne aktorstwo daję naprawdę wysoką notę. E, zobaczę, kiedy wrócę do tego filmu. Nie wiem kiedy. <laughs> Na razie on, on pracuje we mnie i sobie fajnie, niech pracuje. E, natomiast ta, ta właśnie warstwa takiej ckliwości i, i tego, no, trochę mi obniża ten film, nie? Nie czuję je, jeszcze tej wybitności realizacji tego filmu. Ale może za jakiś czas stwierdzę, że właśnie to jest to i to jest ta wybitność. No zobaczymy.
Ja oceniam osiem na dziesięć. Troszeczkę zabrakło do genialnego czegoś, ale to w ogóle nie stoi na przeszkodzie temu, żeby, żeby przeżyć ten film, żeby, żeby stał się jakimś ważnym elemencikiem naszego odzyskiwania siebie, jakiegoś takiego zagłębiania się w sobie, zmierzenia się z czymś, co przeżyliśmy kiedyś, a wypadałoby wreszcie to przepracować.
Mhm.
Także mm, no bym powiedział, że tylko osiem na dziesięć, ale y, jednak z takim zaznaczeniem, że chylę czoła, że taki film powstał i że, i że jednak trafił do kin, że teraz jest na Disney Plus, czyli na dużej, wiesz, takiej, no raczej tam obok tych różnych komiksowo, wiesz,
Mhm. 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 Tak. I, i widać, że jest promowany ten film, nie?
bajkowych filmów, jednak jest i dobrze, że tam jest, bo, bo to jest film, który należałoby zobaczyć.
To nie jest taki z przypadku. Mhm.
Dobrzy nieznajomi i Kaskader. Dzisiaj te dwa filmy, ale już zapraszamy za tydzień na kolejne Filmopolis. A tymczasem wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Michael Malinowski.
Marcin Olechnowski, cześć.
Hej.
FILMOPOLIS. Subiektywny przegląd filmów z repertuaru zielonogórskich kin. Recenzje, ciekawostki, wywiady.